jedenastego listopada mieszkańcy naszej gminy licznie przybyli do Bogatyńskiego Ośrodka Kultury, by wspólnie uczcić Narodowe Święto Niepodległości. Miłym akcentem na powitanie był słodki poczęstunek. Pączki ufundowane przez G S w Bogatyni, opatrzone miniaturowymi biało-czerwonymi flagami. Okolicznościowym wystąpieniem rozpoczął uroczystość burmistrz miasta i gminy Wojciech Błasiak.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, ja serdecznie Państwu dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia do wspólnego uczczenia Narodowego Święta Niepodległości. sto jeden lat temu spełniły się polskie sny o niepodległej ojczyźnie. Po latach walki, po klęsce zaborców podczas pierwszej wojny światowej, dzięki skutecznym działaniom dyplomatycznym powstała Druga Rzeczpospolita, wolna i suwerenna. Ta wolność była możliwa, bo Polska, zanim wróciła na mapę Europy, była przez sto dwadzieścia trzy lata pielęgnowana w sercach pokoleń naszych rodaków. Dziś okazujemy wdzięczność tym, którzy ją tworzyli, oddajemy honory narodowym symbolom. Mamy przywilej obchodzić sto pierwszą rocznicę niepodległości, żyjąc w wolnej Polsce i w zjednoczonej Europie. Jesteśmy tu razem, aby z dumą poczuć się częścią wspaniałej narodowej wspólnoty. To dzień pełen radosnego patriotyzmu, symbolicznej, symbolicznych urodzin naszej ojczyzny. Świętujmy więc z uśmiechem biało-czerwonym i cieszmy się wolnością. Zapraszam na program artystyczny i do wspólnego śpiewania. Dziękuję Państwu bardzo.
Dnia jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku nasza ojczyzna po stu dwudziestu trzech latach niewoli odzyskała wolność. Od tego ważnego wydarzenia minęło sto jeden lat. Spróbujmy przenieść się myślami do tamtych czasów, bo jak powiedział Jerzy Waldorf, myśląc o przyszłości narodu, trzeba się oprzeć o jego groby.
Znasz li ten kraj, gdzie kwitną nad grobami piołuny, gdzie niebo twarz błękitną w czarne kryje całuny, gdzie pola kośćmi zasiane, las szumi pieśń cmentarną, rzeki łzami wezbrane przez ziemię płyną czarną?
Ojczyzno, kraju drogi, czyliż już dla ciebie nie ma szczęścia na ziemi i litości w niebie? Czyliż wiecznie zgnębiony pod groźnym toporem już Polak nie potrafi też umrzeć z honorem?
Ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci.
To nie karnawał, ale tańczyć chcę i będę tańczyć z nią po dzień. To nie zabawa, ale bawię się bezsenne noce, senne dnie. Uuu, uuu, uuu.
Po programie przygotowanym przez bogatyńskie L O mieszkańcy aktywnie uczestniczyli w pierwszym wspólnym śpiewaniu pieśni patriotycznych. Chór wiodący utworzyły na scenie wokalistki z klubu nauczycielskiego Izis, bogatyńskich Amazonek oraz Jamajki. Śpiewającym akompaniował Krzysztof Wermiński z Bogatyńskiego Ośrodka Kultury.
Bogu rodzica, dziewica, Bogiem sławiena Maryja.
Hasłem swej podniety, trąbo nasza wrogo drzwi, trąbo nasza wrogo drzwi.
Wiele innych pieśni zapisało się również na trwałe w naszym repertuarze narodowym. Polacy, walcząc z wrogiem na przestrzeni wieków, zawsze krzepili się piosenką. Do takiej należy O mój rozmarynie.